Witajcie! 23 sierpnia 1863 roku pod Wirem w województwie sandomierskim doszło do bitwy połączonych oddziałów powstańczych Władysława Eminowicza i Kajetana Cieszkowskiego z kolumną rosyjską majora Protopopowa. Z oddziałami Eminowicza i Cieszkowskiego już się spotkaliście na moim kanale przy opisach bitew pod Chełmem i pod Kowalą. Tutaj zatem pokrótce. Na środku widzimy na zdjęciu Władysława Eminowicza, miał on 450 osób. Pierwszą kompanię strzelecką prowadził Jan Rudowski, widoczny na zdjęciu po prawej u dołu, drugą Bronisław Gromejko, kosynierów kapitan Sztok, jazdę Zawadzki. Natomiast wedle Henryka Samborskiego mała żelazna armatka była obsługiwana przez jeńca z wojska rosyjskiego, który przystał do powstańców. Kajetan Cieszkowski-Ćwiek, widoczny na zdjęciu po prawej u góry, miał 550 osób. W tym były trzy kompanie piesze, strzelecka, żuławów i kosynierów, do czego dochodziła nieliczna kawaleria. Razem w połączonych oddziałach było około 1000 osób, z czego mniej więcej 800 do boju. Od tego musimy odjąć straty spod Kowali, gdzie Polacy mieli 15 zabitych, 28 rannych i prawdopodobnie dwóch jeńców wzmiankowanych w raporcie rosyjskim. Oddziały polskie były wyśmienicie wyposażone w broń strzelecką, a więc w karabiny gwintowane, a kawaleria w karabinki kawaleryjskie i być może również w karabiny gwintowane. Jedynie kosynierzy i mała żelazna armatka były to formacje przedstawiające znikomą wartość bojową. Po bitwie pod Kowalą w nocy z 21 na 22 sierpnia z Radomia do Kowali poszła kolumna rosyjska majora Protopopowa, idąc w pościg za powstańcami. Następnie tropem powstańców skręciła na Rożki, poszła do Guzowa i szła dalej za powstańcami, którzy cofali się na Chronów, Miszek, Kłudno, Skrzynno, skąd skręcili do wsi Wir. Jak informuje w swoim raporcie Eminowicz, 22 na wiadomość otrzymaną w Wirze, że Moskwa w Wieniawce, ruszyłem do Goździkowa. Widzimy tutaj Moskali na niebiesko zaznaczonych podchodzących do Wieniawy, a tutaj oddział polski idący z Wiru do Goździkowa zaznaczony na czerwono. No i kolumnę moskiewską Protopopowa ścigającą go od Wieniawki na Skrzynno i dalej w kierunku Wiru. Dalej Eminowicz informuje, że o godzinie 12 w nocy doszła mnie tam wiadomość fałszywa, że w Wirze Moskwy nie ma, równocześnie i prawdziwa wiadomość, że Moskale w Przysusze i że Czengiery z Końskich w 6 rot idzie. Przypuszczając, że nieprzyjaciel z Wieniawy dla odcięcia mnie od lasów opoczyńskich do Przysuchy nadciągnął, przedsięwziąłem o godzinie 1:30 po północy kontrmarsz przez Janików do Wiru. O godzinie 4:30 rano stanąłem pod Wirem i spostrzegłem, że Moskale są we wsi.
Dowiadujemy się zatem, iż Eminowicz został błędnie poinformowany, sądził on mianowicie, że z Wieniawy Rosjanie ciągną do Przysuchy. W istocie kolumna Protopopowa poszła za nim do Wiru, a do Przysuchy przyszedł inny oddział rosyjski, a mianowicie kolumna majora Knorringa z Szydłowca. Co do oddziałów rosyjskich skońskich, faktycznie był tam generał Czengiery, nocował z 22 na 23 sierpnia, ale dopiero 23 sierpnia wyszła stamtąd kolumna moskiewska. Być może Eminowicz miał informację o jej planowanym wyruszeniu albo otrzymał informację o tym już później i napisał taką informację post factum. Na mapce widzimy oddział Protopopowa w Wirze zaznaczony na niebiesko, a drugi oddział Knorringa w Przysusze. Na czerwono zaś zaznaczyłem kontrmarsz, jaki Eminowicz wykonał niepotrzebnie z Goździkowa przez Janików do Wiru, przez co spotkał się niespodziewanie pod Wirem z oddziałem rosyjskim. Oczywiście warto się poznać z oddziałem właśnie rosyjskim, jaka była jego liczebność i skład. A więc oddział Protopopowa stojący w Wirze składał się z trzeciego szwadronu Jekaterynosławskiego Pułku Dragonów, trzech kompanii Mohylewskiego Pułku Piechoty, dwóch dział i miał przy sobie też jakąś ilość kozaków, niestety nieznaną. Szwadron mógł liczyć do 160 konnych, kompanie piesze do 200 żołnierzy każda, a więc siły rosyjskie mogły być nieco liczniejsze od powstańców, porównywalne z nimi lub nieco niższe. Zależy, czy kompanie rosyjskie wyszły w pełnym czy w niepełnym składzie. Niestety w wyciągu z raportu rosyjskiego nie ma tych informacji, a oryginału raportu niestety jeszcze nie znam. W Przysusze stał Knorring, miał on dwie kompanie Mohylewskiego Pułku Piechoty i 50 kozaków, a więc do 450 żołnierzy. Rosjanie brali ze sobą zazwyczaj na wyprawy furgony ze służbą obozową, ale niestety nie mam informacji, jakie to były siły tej służby obozowej w bitwie pod Wirem, ani w marszu z Przysuchy do Wiru. Zatem Polacy stanęli właśnie pod Wirem o godzinie 4:30, zaś z raportu rosyjskiego, a raczej jego wyciągu, dowiadujemy się, że major Protopopow, nie zważając na zmęczenie ludzi, jeszcze przed świtem zszedł z pozycji, a więc przed godziną 5, i pociągnął dla prześladowania bandy do wsi Rdzochów. Na mapie widzimy kierunek marszu do młyna Rdzochowskiego, no ale młyn Rdzochowski to jednak jakaś część Rdzochowa. Dalej czytamy tak. Kozacy, przybliżywszy się do brzegu lasu, zauważyli w lewo na drodze jadących na podwodach insurgentów i dali o tym znać majorowi Protopopow, który niezwłocznie Ruszył w tą stronę z dragonami i został powitany silnym ogniem z południowego brzegu lasu. No i ten epizod widzimy tutaj, jak dragoni przybliżają się do stojącego w lesie oddziału Cieszkowskiego i zostają przywitani ogniem. Była godzina 5, gdy to się stało, gdyż, jak zanotował w swoim dzienniku Ludwik Weber, właśnie o tej godzinie rozpoczął się bój pod Wirem. Po ostrzelaniu przez powstańców dragonów, jak informuje wyciąg z raportu rosyjskiego, naprzód wyjechały dwa działa i kartaczami zmusiły przeciwnika do przerwania strzelania. A posłana w ślad za nimi 7. rota Mohylewskiego Pułku Piechoty z pozostającym przy oddziale, zaliczanym do sztabu generalnego porucznikiem Szełkownikow, uderzyła bagnetami na insurgentów i zmusiła ich do ucieczki. Tymczasem druga, daleko więcej liczebna banda, wychodząc ze wschodniej strony lasu i zająwszy wieś Wir, poczęła stąd wystrzałami oddziaływać na lewą flankę oddziału. Tak więc Eminowicz manewrował właśnie na tyły rosyjskie i zajął na ich tyłach Wir. Zresztą mamy potwierdzenie tego również w raporcie samego Eminowicza. Opisuje on ten epizod tak. Przeznaczywszy oddział Ćwieka na lewe skrzydło, poszedłem z Rudowskim na Wir, wypędziłem nieprzyjaciela ze wsi, tak że się na wolnym polu między Wirem a lasem, czyli mną a Ćwiekiem znajdował, mając od północy bagna. Był więc nadspodziewanie swoje otoczony. Drugim momentem boju było uderzenie Moskwy na Ćwieka, podczas którego przyparłem nieprzyjaciela z tyłu i przymusiłem go do sfolgowania Ćwiekowi. W następnym momencie Moskwa uderzyła całymi siłami na mnie. I tutaj mamy zaznaczony ten atak na mapie. Dalej Eminowicz informuje tak. Cofnąwszy się na pozycję Wir, posyłałem przez adiutanta 3 razy rozkaz, ażeby kosynierzy Rudowskiego, którzy u Ćwieka zostali, wyszli z lasu do Wiru. Do Ćwieka zaś, żeby ciągnął na prawo za mną, chcąc tym sposobem Moskwę od pustego Radomia odciąć i dalej ku lasom bobrownickim na przytyk maszerować. Niewykonanie tych rozkazów sprawiło po 3-godzinnym trzymaniu się na pozycji w Wirze, strzelców moich naprzód rozbiły dragony szarżą. Ale to już później. Tak więc Eminowicz, wyszedłszy na tyły rosyjskie, zajął Wir, wypędził stamtąd jakiś Moskali, najprawdopodobniej służbę obozową moskiewską z taborami, ewentualnie jakąś straż moskiewską. Na pewno kogoś wypędził, bo epizod wypędzenia Rosjan z Wiru potwierdza również Stanisław Niemczynowski. A następnie cofnął się przed kontratakującymi Rosjanami na pozycję w Wirze i tutaj trzymał się 3 godziny. A więc od godziny mniej więcej 6 do godziny 9.
Warto przeczytać, jak wygląda ten kontratak rosyjski z perspektywy raportu rosyjskiego. Czytamy następujące rzeczy. Dowódca artyleryjskiego plutonu szybko podciągnął tu swoje działa i pierwszy bojowy granat pękł pośród przygotowujących się do boju za wirem kolumn buntowników. Po kilku udanych wystrzałach do buntowników pozostających w wirze, major Protopopow posłał do ataku na tą wieś trzecią strzelecką rotę, za którą postępował pierwszy półszwadron trzeciego szwadronu Jekaterynosławskiego pułku dragonów. Przy okazji tego ataku dowiadujemy się z relacji Stanisława Niemczynowskiego, że kompania Gromejki przypuściła całą rosyjską kawalerię na 400 kroków, a Eminowicz sam wymierzał armatkę. Dano raz i drugi ogień plutonowy, co Moskali zmieszało i zmusiło na razie do odwrotu. Oddział Eminowicza nie tylko trzymał się we wsi, ale też kontratakował Rosjan. Informuje o tym Niemczynowski, pisząc, że 3 razy przypuszczaliśmy atak, lecz zawsze byliśmy przymuszeni cofać się do wsi, bo zza chałup większą szkodę robiliśmy w szeregach moskiewskich. Tymczasem, gdy Eminowicz walczył z Rosjanami, Cieszkowski, odparty wcześniej przez 7. kompanię, wykonał manewr najpewniej na młyn Rdzochowski i następnie właśnie od strony tego młyna zbliżył się na pole walki. Dowiadujemy się na ten temat z raportu rosyjskiego, gdzie czytamy następujące rzeczy. W tym czasie jak strzelcy oczyszczali wieś, czyli walczyli z Eminowiczem, pojawiła się z lasu od strony Rdzuchowa nowa kolumna kosynierów wzmocniona tyralierą strzelców. Porucznik Baranow, obróciwszy armaty całkiem na lewo, a więc od strony Wiru w kierunku właśnie Cieszkowskiego, przywitał ich granatami, a śpieszący tutaj z 7. rotą po oczyszczeniu południowego brzegu lasu, czyli po wcześniejszym odparciu Cieszkowskiego, porucznik Szełkownikow ostatecznie rozproszył i te nieprzyjacielskie kolumny. Stanisław Niemczynowski informuje, że bitwa trwała 4 godziny, gdy Eminowicz, dowiedziawszy się, że Moskalom przybywa pomoc od lasów suchedniowskich, a więc oddział majora Knorringa, kazał się formować i cofać do sąsiedniej wsi, a zatem do Goszczewic. W raporcie rosyjskim czytamy zatem, że po odparciu Cieszkowskiego, cytuję, pozostawało zakończyć z buntownikami zbierającymi się na północy od Wiru, przy których znajdowało się jedno niewielkie żeliwne działko. Do ataku na tę część bandy został skierowany drugi półszwadron dragonów pod dowództwem porucznika Szmydta, wzmocniony 5. i 7. mohylewskimi rotami i dwoma działami.
Buntownicy, widząc szybkie natarcie dragonów, utworzyli karrę i stojąc wyczekiwali na atak. I dopuściwszy do siebie na 20 kroków dragonów, zachwiali się, po czym mniej niż 2 minuty nieprzyjacielska kolumna została zniszczona. Odważny i dyspozycyjny porucznik Szełkownikow, wleciawszy w karrę razem z chorążym Niebolsinem, przed wszystkimi zostali ciężko ranni, pierwszy bagnetem w pierś, a drugi kulą w rękę na wylot i w pierś. Chorąży Niebolsin prawie bez nadziei na wyzdrowienie. Po wzięciu działa i zlikwidowaniu karre utworzonym z lepszych ludzi bandy, buntownicy uciekli we wszystkie strony, rzucając dla przyspieszenia ucieczki broń, patronasze, odzież, czapki i inne. Pościg trwał do wsi Wygnanów, gdzie w końcu buntownicy do tego stopnia się rozsypali, że już nie widziano ani jednego insurgenta. O ataku rosyjskim na wychodzących ze wsi powstańców informuje również Stanisław Niemczynowski. Pisał on tak. Gromejko miał już jeden pluton w kolumnie, obrócił się więc frontem do nieprzyjaciela, a Eminowicz wymierzał armatkę. Lecz w tej chwili ujrzałem, że czterech dragonów pędzi z boku na Eminowicza, przestrzegłem go więc, a skoczył na konia i znikł dragonom z oczu. Wprawdzie wystrzelono jeszcze z armatki i pluton Gromejki dał także salwę, lecz szarży to już nie wstrzymało i w zamieszaniu musiał się każdy z naszych osobno bronić. Rozgromienie kompanii Gromejki potwierdza również Eminowicz, który pisze tak. Strzelców moich najprzód rozbiły dragony szarżą, przy której sposobności zabrali armatkę, a o mało, że i mnie samego. Następnie Rudowskiego wpakowali w błota, bo się był za bardzo na północ posunął. Bój trwał do godziny 10 przed południem. Eminowicz informuje w swoim raporcie również, że Cieszkowski w czasie tego boju miał czas ćwiek obejść błota i zrejterować się na Przytyk i Kaszowską Wolę do lasów bobrownickich. Tak jak tutaj widzimy na kolejnych mapkach. Odwrót właśnie Cieszkowskiego po drugiej stronie błot. Zaś jeśli chodzi o oddziały Eminowicza, to kompania Gromejki, jak się dowiedzieliśmy, właśnie została rozgromiona i uciekała na wszystkie strony. Pościg rosyjski szedł do Wygnanowa. Rudowski cofnął się przez bagna za Ćwiekiem. No i wreszcie z raportu rosyjskiego, a raczej wyciągu znowu z raportu rosyjskiego, dowiadujemy się, że po bitwie major Knorring przyciągnął do Goszczowic, gdzie zagarnął tabor powstańczy, a przynajmniej pozostającą tam jego część.
Teraz przyjrzymy się stratom stron. Jeśli chodzi o polskie, to wedle Eminowicza wyniosły do 25 zabitych i do 60 rannych, natomiast wedle Ludwika Webera nasz ubytek w ludziach 50. Weber w świetle innych relacji zaniżył straty powstańcze, natomiast z aktów zgonu dowiadujemy się, że 30 zabitych było łącznie. Akt zgonu został sporządzony 24 sierpnia o 8 rano, a więc nie musi być on wcale sprzeczny z raportem Eminowicza. Otóż o 10 rano 23 sierpnia mogło być faktycznie do 25 zabitych, natomiast następnego dnia o 8 ta liczba mogła już wzrosnąć do 30 zabitych, gdyż część ciężko rannych mogła po prostu umrzeć. Zresztą w następnych dniach umierali z ran kolejni ciężko ranni. W Wirze 4 osoby, w Goszczewicach też 3 osoby. Jeśli chodzi o ten tabor zagarnięty w Goszczewicach, to wedle raportu rosyjskiego było to 15 podwód, na których znaleziono m.in. 3380 gotowych ładunków i 50 koni wierzchowych. Rosjanie, oceniając straty powstańcze, mocno puścili wodze fantazji, twierdzili tak. W jednym tylko rozbitym kare naliczono około 70 zabitych. We wsi Wir i na wszystkich brzegach lasu były porozrzucane trupy. Liczba ciężko rannych powyżej 200 ludzi, lekko rannych bardzo wielu. Ujęto 31 jeńców, w tej liczbie ciężko ranny były oficer charkowskiego pułku ułanów Faskiewicz. Rosjanie ten sukces przypłacili niewielkimi stratami, zabity był tylko jeden dragon, ranni zaś porucznik Szełkownikow bagnetem w pierś, chorąży Niebolsin kulą w rękę na wylot i w pierś, a do tego 13 niższych stopniem, a więc łącznie 15 rannych, przy czym spośród tych niższych stopniem 6 było ciężko rannych. Były również straty w koniach bojowych, 4 zabite i 7 rannych, w większości bagnetami, a więc najpewniej przy tej szarży na kompanię Gromejki. Eminowicz jeszcze bardziej od nieprzyjaciela fantazjował, opisując jego straty, stwierdził, że Moskale stracili dużo więcej. Zaraz po tym, jak opisał straty polskie, a więc dużo więcej niż on sam, co jest oczywistym absurdem. Z wyniku i przebiegu walki wynika wyraźnie, że Rosjanie nie mogli ponieść większych strat niż powstańcy. Na zakończenie mamy jeszcze bibliografię i to ostatnie nasze, chyba ostatnie nasze spotkanie z połączonymi oddziałami Eminowicza i Cieszkowskiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych moich opracowań.